Pójdźmy wszyscy, a wy odpowiadacie dokąd? Nie bardzo było słychać. Jeszcze raz. Pójdźmy wszyscy! Majonez, dobrze było.
Scenariusz tegoroczny jest scenariuszem centralnym, czyli tym, który będzie również obowiązywał w Warszawie, z pewnymi modyfikacjami, które, jak wiadomo, każdy orszak każdego miasta ma swoją specyfikę, więc no, staraliśmy się go dopasować do tych realiów rzeszowskich.
Wiadomo, że tradycja orszaku sięga tych naszych 8 lat, więc nie odbiegamy bardzo od tego, ponieważ chcemy być wierni przede wszystkim słowu Pisma Świętego i odtworzyć te wydarzenia sprzed 2000 lat w naszym wieku XXI na ulicach naszego miasta. Mamy troszkę zmian, mamy nowego pana reżysera, stawiamy tutaj na pewne otwarcie, na pewne zaangażowanie. Pan Tomasz Grzebyk, który jest specjalistą jakby w przygotowywaniu takich wielkoformatowych, plenerowych przedstawień, więc liczymy, że i orszak tutaj będzie dobrze ogarnięty. Oprócz tego trasa, tak jak zwykle, od Podpromia do rynku, wędrujemy z trzema królami, natomiast chcemy bardzo w tym roku rozśpiewać Rzeszów. Kładziemy nacisk na nasze piękne polskie kolendy, które chcemy, żeby wybrzmiały w przestrzeni naszego miasta.
Hasło tegorocznej edycji brzmi: cuda, cuda ogłaszają, więc będą ogłaszać nasi aktorzy śpiewem te cuda, które, prawda, miały miejsce 2000 lat temu. Aktorzy są aktorami amatorami, którzy rokrocznie, większość z nich już występowała w Orszaku Trzech Króli w Rzeszowie, z tą zmianą, że w tym roku będą grać nieco inne role.
Kładziemy bardzo mocny nacisk na kolędowanie. Nasze piękne kolendy polskie to jest bardzo zakorzeniony nasz tradycyjny zwyczaj polski. Nie jest on tak upowszechniony u katolików w innych krajach. U nas jest to szczególnie kultywowane, aczkolwiek z pokolenia na pokolenie mimo wszystko w domu coraz rzadziej się śpiewa kolendy. Dlatego propagujemy ten zwyczaj, ponieważ kolendy są piękne, jeśli śpiewa się je wspólnie. I na orszaku będziemy proponować, rozdawać śpiewniki i proponować śpiewanie kolęd wspólne.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości,
Cichy są i pokazać. Chwała na wysokości, do góry.
na ziemi.
Jeszcze raz chwała na wysokości.
Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi.